Znowu zaczynamy. Tak jak kiedyś było zaczynane. O, nie patrzcie na razie, bo... O. A więc ograniczenie do 50 km, proszę zwolnić. Dobra, tak na poważnie. Tak, kupiłem sobie. Znaczy kupiłem. Kupiłem za 60 zł taką piękną ramę do ogara, komara, czy tam innego czegoś. Kupiłem. Już widzę, tulejka chyba wypadła z zawieszenia. I to jest ta rama, co ma iść do niej AM6. I chyba właśnie, znaczy miało iść AM6 do tego Ogara 200. Do tej ramy, co tam stoi. Tak, do tej ramy miało iść. Ale tu widzę, że będzie trochę mniej kombinowania, więc AM6 pójdzie do tego pewnie. Się zrobi jeszcze coś, pomyśli się. Co tu jeszcze więcej powiedzieć, no. W komplecie oczywiście siedzonko, wersja deluxe do Ogara 200. No panie, bo to jest deluxe, że ogólnie pieniądze, wszystko. Opona do dokończenia łysa na szesnastkę, więc raczej mi nie będzie potrzebna. Ale też dziękuję. Pozdrawiam ogólnie pana, który mi to sprzedał, pana Dominika. Koło z Ogara 200 pójdzie pewnie do tego gruza z AM6. Do tego bak w środku nawet nie oglądałem. Trochę tam jest zardzewiały, ale kij. Trochę wgniotek ma, ale ważne, że jest. Błotnik przedni też trochę już pod chyba ktoś endurował, więc będzie do tego gruza z AM6. Takie pierdołki, kolanko z komarka. Co tu jeszcze? Podnóżki z komara. Będzie też pewnie coś używane do tego z AM6. Podnóżek chyba pójdzie do tego z AM6. No i ogólnie guma filtra. Te siedzonko. I takie pierdołeczki. Manetka z jawki. Utleniony zapłon z Rometa.
Taki sobie utleniony. I podstawka z Rometa. Jedyne co tu chyba jest dobre, to ten kondensator, ale może będzie wykorzystana podstawka pod CDI. No i stopka centralna ułamana z komara. Ps, coś spadło. O. I właśnie druga sprawa to do czego to jest? Ano to jest do tych lag. Coś ty zrobił, Szymon. Ano, zrobiłem takie to oto, to to roto. Tak jak mówiłem, tak zrobiłem z lagi z Pucha w osłonach z Ogara. Działa to, powiem, fajnie działa, tylko trzeba właśnie zrobić te tulejki, bo latają sobie lagi. Trzeba właśnie te tulejki, trzeba trochę je zebrać na tokarce i no i będzie. Więc to jest taki odcinek na szybkości. Skrzynia czterobiegowa miewa się bardzo dobrze, to znaczy czeka na moc urzędową, której chyba się nie doczeka, ale jednak myślę, że się może doczeka. Puch już rozebrany. Był rozebrany. No, ogólnie i to tyle by było. To miało być taki na szybko odcinek. Więc jest na szybko, jest nieposprzątany, jest standard. No, więc cześć, trzymajcie się.